Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w trzecim odcinku Tygodnia Trybów z C S G O. W poprzednich odcinkach trochę sobie skakaliśmy, surfowaliśmy, ale przyszła w końcu pora, żeby trochę sobie postrzelać. Tak więc znajdujemy się na arenach jeden na jeden. Oczywiście już zginąłem dwa razy, bo ustawiałem wszystko i tak dalej, żeby nie było. I zobaczymy, jak mi po prostu pójdzie. Nie będę was oszukiwał, nie gram za dużo, nie strzelam się, nie gram tych matchmakingów za dużo i tak dalej. Po prostu z uwagi na brak czasu. Ale jednak skilla się nie traci. Dobra. Pora na drugiego przeciwnika. Może on stawi większy opór. Chodź tu. Uhuhu. Maniek dwa K jednak stawił ten opór troszkę większy. No proszę, jakiego ma skina. No ja takiego nie mam. Może to jest, może to jest powód, kurde, mojej przegranej? Ja nie mam skina takiego. Dobra, teraz na Marcelinę. Ciekawe, czy to dziewczyna gra? Ciekawe. Gdzie jest? Wo, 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 wo. Yeah. No i siadło. Uhu. No i oddałem Majkowi. Maniek wcześniej ze mną wygrał, teraz ja mu oddałem. Całkiem ładnie to siadło. Ale on ma skiny, nie? Doppler, Karambit, Kałach, ten, ognisty wąż. No nieźle, nieźle. Mi to na skinach nie zależy, nie? Ale jednak takie coś to już, to, to już robi wrażenie. No powiedzcie, że nie. Mieć takie skiny. Jeszcze, o kurde, to jest StatTrak. I to ma osiem fragów chyba miał tylko na nim. Ja mam więcej, ja mam trzy tysiące pięćset na nim. Wow, ale... Ale to było słabe. To też, to też. I Papa Biceps, Papa Team. Znowu na Mańka. Dawaj, Maniek. <laughs> To było takie, wiecie, walka takich full auto padaków. I nagle takie opanowanie weszło w moją dłoń. No i po prostu wyjaśniłem tego, kogo trzeba. I koniec mapy. Czyli mamy wynik cztery dwa tak naprawdę, bo dwa razy zginąłem na początku. Jest ok. Dobra, to teraz postrzelamy się na midzie, na Inferno. Jeszcze starym Inferno. Pistole na początku. W końcu pistoletówka pierwsza runda, nie? Tu jest ziomeczek. Ja go nie zraszuję. Albo dobra. Patrz na to. Zaskoczę go tu. Jednym strzałem. Widziałem cię. Widziałem cię. Arestal. Tu mnie zaskoczył. Myślałem, że tam nie będzie stał. Ale jednak, jednak.
Co to było? pięćdziesiąt dwa. Średnio. Jak na razie statystyki na minus. Dobra, teraz magister. Magister będzie nasz. Let's go. Ale to siadło! O kurde, ty, nie, spo-, nie spodziewałem. To, to fartowne było, przyznam. To było fartowne. No i siódma arena teraz będzie. Musimy, musimy wejść na pierwszą. I znowu Maniek. Dobra, teraz szalony już tutaj nie poszalał. Piąta arena należy do nas. Niestety. Stety, niestety dla niego, stety dla nas. No nie. Face. Ej, Face to jest ten. Face to jest y, syn Magika, nie? Baksu, oczy jak pięć zoty. To teraz my mu pokażemy, jak się strzela w oczy. Albo między oczy. No. Jak mnie denerwuje stanie na tej rampie, tam się twarz zlewa z, ze ścianą, nie? O kurde, ale to było full auto śmierci, ale się wystraszyłem, bo nie, nie przewidziałem tego, że może zraszować, okej? Czyżby tu kampił na lewo już? Nie ma, nie ma. Dobra, słuchajcie, gramy do dziesięciu deadów. Jak zginę więcej niż dziesięć razy, kończymy odcinek. D J Rysiu, lecimy. Lecimy z Rysiem. No i znowu podskoczyłem i się zablokowałem. Chodź tu, wychyl. Czemu za pierwszym razem głowa nie siadła, to ja nie wiem, ale dobra, mamy fraga. To jest najważniejsze, nie zginęliśmy. Znowu pistolet. O, i na warning jeszcze nie grałem. Więc zobaczymy, jak nam na niego pójdzie. A się zablokowałem o lampę. Zajdę sobie. Dobra, wiem, że to też jest takie lamusiarskie trochę chowanie się tu. Jakoś trzeba sobie w życiu radzić, nie? Dobra. Lecimy. Teraz się odpaliłem, wiecie o co chodzi, nie? No i teraz pora na kałacha. Znowu szalony. Ja nie wychylam, poczekam aż on wyjdzie. Dobra, mamy to. Mamy to. Trzecia arena, trzecia. Jak dojdziemy do pierwszej, też również kończymy odcinek. Nie będę go tak przedłużał już. Już dwanaście minut mam nagrania, więc starczy. Dobra. Mamy drugi, słuchajcie, mamy drugi poziom, drugą arenę. A zykąd skiny? Z kątowni. <laughs> I słuchajcie, mamy pierwszą arenę. Weszliśmy z siódmej chyba, albo szóstej od razu na pierwszą. Ostatni pojedynek, jak wygram na pierwszej arenie, kończymy. To jest ostatnia walka teraz. Baksu. Już z nimi się strzelałem. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie na pierwszej arenie. No, niestety. Dostał tylko raz. Dobra, moi drodzy, zakończymy sobie na tym trzeci odcinek naszego tygodnia trybów z C S G O. Dzisiaj graliśmy sobie na arenach jeden na jeden. Jeśli się Wam odcinek spodobał, oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wbijajcie na kanał jutro, bo jutro będzie się działo, słuchajcie, uwierzcie mi, będzie się działo. Wbijajcie na Facebooka, żeby dowiedzieć się więcej, jeśli chcecie ogólnie, nie tylko o tym jutrzejszym dniu. To na tyle. Trzymajcie się. Cześć!